No i to jest proste, nie musicie przecież rzucać wszystkiego, co robicie do tej pory i zacząć robić nową rzecz. Po pierwsze, może się okazać, że to jest coś, co już robicie, tylko w trochę innej wersji, albo w dokładnie takiej wersji, jak już robicie, ale i tak tą wędrówkę warto przejść. A jeżeli to jest coś nowego, to zacznijcie to robić systematycznie, ale zacznijcie to robić. Przeznaczcie na to tydzień w miesiącu, dwa dni w miesiącu, każde popołudnie. Ustalcie dla siebie taką chronologię. Natomiast zwalidujcie jak najszybciej, czy wy to lubicie robić i spróbujcie to komuś sprzedać. W sensie zobaczcie, czy ktoś jest w stanie od was kupić to, co robicie, usługę, produkt, to czym się zajmujecie i czy jest wam w ogóle skłonny za to zapłacić, czy ludzie tego potrzebują. No bo to będzie taka naprawdę dobra walidacja, czy faktycznie to jest to wasze ikigai, jeżeli nie, no to przecież zawsze możecie wrócić do poszukiwań.